Wspomnienia Jana Kapeli. Opowieść o życiu, trudzie i nadziei polskiej wsi sprzed lat. Rozdział pierwszy. Wyjście z mroków i beznadziei. Gmina Lutocin. Jako młody, dorastający człowiek, będący jednocześnie uczniem szkoły rolniczej, przed II wojną światową byłem bystrym obserwatorem życia społeczno-materialnego i kulturalnego na wsi. Dziś, u schyłku swojego życia, gdy zastanawiam się nad rozwojem tegoż wiejskiego życia, przychodzą mi na pamięć poszczególne okresy jej rozwoju. Punktem wyjścia moich rozważań są ostatnie lata przed II wojną światową. Były to bardzo ciężkie czasy, zarówno pod względem materialnym, jak i kulturalnym. Pod względem materialnym, bo jakże często brakowało chleba. I to nie dlatego, że go w ogóle nie było, ale dlatego, że wielu rolników po prostu nie było na niego stać. Znam domy, choć domy to zbyt mocne słowo. Często były to tak zwane kurze chaty, okryte słomą sięgającą niemal do ziemi, z jednym małym oknem i z bramą, w której chleb trzymano wysoko pod sufitem, by dziecko nie mogło go dosięgnąć. Tylko ojciec od czasu do czasu mógł ukroić kromkę i podać ją dziecku. To był chleb z wysiłku, z troski, z niedostatku. Odżywianie się w ogóle było bardzo skromne. Mięso nie zawsze pojawiało się nawet w niedzielę. Na co dzień jedzono kaszę, kapustę kiszoną, ziemniaki, a czasem, jeśli się udało, odrobinę słoniny. Rolnictwo stało wówczas na bardzo niskim poziomie. Plony były skromne, ziemia zakwaszona i zachwaszczona, a wielu rolników nie potrafiło nawet czytać ani pisać. Koła rolnicze można było policzyć na palcach jednej ręki. Instruktorzy pojawiali się zaledwie kilka razy w roku. Rodziny były wielodzietne. Pracy brakowało. Dorywcze zajęcia nie dawały utrzymania. Urzędnik gminy zarabiał 100 złotych, tyle co jedna krowa. Nauczyciel 150, wartość dobrej krowy. A ubiór? Mężczyźni i starcy chodzili w wielokrotnie pranych ubraniach, często zniszczonych. Na nogach mieli drewniaki, tak zwane klomby wysłane słomą, kobiety z korki, również z drewna. Tak wyglądało życie przed wojną. Proste, trudne, ale pełne godności i nadziei. To były czasy, które już nie wrócą, ale pozostały w pamięci, jak echo dawnej wsi, w której wszystko miało swój sens.